Cześć! Dzisiaj mamy proste pytanie. Dlaczego nie mogę puszczać muzyki przez Bluetooth w samochodzie, mimo tego, że działają mi połączenia głosowe? A prosta odpowiedź jest taka, że Twój system infotainment w samochodzie nie wspiera odpowiedniego profilu. No i teraz spieszę Wam z głębszym wyjaśnieniem tego, o co chodzi. Komunikacja Bluetooth ma wiele profili, każdy z nich jest stworzony do czegoś innego i są odpowiednie profile do rozmów audio. Ten profil nazywa się H F P, czyli Hands-Free Profile. Tam mamy komunikację dwustronną, czyli możemy słyszeć naszego rozmówcę, możemy wysyłać dźwięk z naszego mikrofonu w samochodzie do telefonu i dalej do naszego rozmówcy. Jest standard A dwa D P, czyli Advanced Audio Distribution Profile, który jest stworzony do tego, aby wysyłać właśnie dźwięk wysokiej jakości. Ten profil jest właśnie używany do tego, aby, aby puszczać muzykę w samochodzie, między innymi muzykę w samochodzie. Jest masa jeszcze innych profili w zależności od tego, kiedy wasz system infotainment został stworzony i jak wiele zostało zaimplementowanych tych profili oraz w zależności od tego, co wspiera wasz telefon, takie funkcjonalności będziecie mogli zobaczyć w swoim samochodzie. Jeżeli mieliście kiedyś sparowany swój telefon z kilkoma samochodami, to mogliście zauważyć pewne różnice nawet w tej podstawowej funkcjonalności, jaką jest rozmowa przez Bluetooth, rozmowa audio. Na przykład w niektórych samochodach jest synchronizacja książki telefonicznej, w niektórych jest jeszcze synchronizacja ostatnich połączeń, czyli tam mamy historię dwudziestu wykonanych albo nieodebranych połączeń. W niektórych samochodach możemy zobaczyć jeszcze zdjęcia kontaktów. Tak samo jeżeli chodzi o streamowanie muzyki, to można to wprowadzić, można to zaprogramować w systemie infotainment lepiej lub gorzej, albo bardziej skromnie lub bardziej obficie, że tak powiem, bo oprócz tego, że mamy przesyłanie muzyki, mamy też kontrolowanie tej muzyki z ekranu, czyli wysyłanie poleceń pauzy, dalej, przewijania i tak dalej. Możemy przesyłać wszystkie systemowe dźwięki z telefonu do systemu infotainment, możemy wysyłać okładki utworów, jeżeli oczywiście takie okładki są przypisane do plików, które odtwarzamy. No i jest tego tam trochę, możemy mieć podgląd całej biblioteki audio, aby nie trzeba było wybierać utworu z telefonu, ale można to już zrobić z systemu infotainment, zobaczyć, co tam jest w kategorii muzyka, audiobooki, podcasty. Im nowszy system, im młodszy system, tym lepiej jest to zaimplementowane. Niektóre systemy mają także dostęp do es em esów z ekranu, niektóre mają dostęp do zdalnej karty SIM, czyli karta SIM wylogowuje się z telefonu i jest używana przez samochód tak, jakby była fizycznie wsadzona gdzieś tutaj do jakiegoś portu na kartę SIM. Używamy wtedy zewnętrznej anteny i nie mamy tego problemu, że telefon gdzieś w kieszeni jest tutaj schowany, zaekranowany przez podwójne szyby czy podgrzewane szyby podczerwone i tracimy zasięg. Zdalny SIM pomaga nam bardzo, jeżeli chodzi o używanie, używanie telefonu. Dzięki temu również samochód ma dostęp do transmisji danych w telefonie, choć nie jest to jedyna opcja. No tak jak już wspomniałem, tych profili, profili bluetoothowych, bluetoothowych jest masa, na pewno znacie je, są profile przygotowane do interakcji człowieka z maszyną, czyli te, którymi łączymy sobie myszki na Bluetoothie i klawiatury. Są porty szeregowe, jeżeli pamiętacie takie czasy, gdy wychodziły, wychodził pierwszy TomTom na Nokia, ale no w Nokiach na przykład nie było jeszcze odbiornika G P S, to kupowało się takie małe urządzenie, też z Nokii chyba to się nazywało L D trzy W. Łączyło się to po Bluetoothie, miało w sobie odbiornik Bluetooth i było widoczne jako port szeregowy. No zresztą tak samo te wszystkie em, skanery O B D dwa na Bluetooth działają jako port szeregowy. Tych profili jest tam oczywiście, jest oczywiście sporo i one nie są wprawdzie nowe, bo zostały wprowadzone przez odpowiednie organizacje odpowiednio dawno temu, ale przez to, że nie były popularne, to nie były wdrażane po prostu w, w samochodach. Jako świetny przykład możemy podać Audi M M I dwa G. Ten system został pokazany w dwa tysiące drugim roku, gdy miała miejsce premiera Audi A osiem D trzy. Skoro premiera była w dwa tysiące drugim roku, to system musiał być rozwijany <laughs> przez, no, lekką ręką mogę powiedzieć, trzy lata wcześniej, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, w ubiegłym tysiącleciu. W tamtych czasach mm, wprawdzie pewnie dałoby się streamować muzykę po Bluetooth do jakichś bezprzewodowych słuchawek, ale to byłaby tak niszowa opcja, nikt o tym nie myślał. Zresztą Audi A osiem D trzy to był chyba pierwszy samochód, który seryjnie był wyposażony w zestaw głośno mówiący, znaczy seryjnie. Była możliwość doposażenia samochodu w taki fabryczny, fabryczny Bluetooth. Dopiero później pojawiały się, to, pojawiały się te opcje w innych samochodach, poszerzała się ta funkcjonalność. No i od razu Wam mówię, że M M I dwa G ma wsparcie tylko dla tego podstawowego profilu, dla tego profilu H F P, czyli możemy rozmawiać przez Bluetooth, ale nie puścimy muzyki. No i ten system był montowany przez lata, jeszcze w Audi A cztery B osiem i w A pięć B osiem w tych początkowych, początkowych rocznikach było dalej M M I dwa G, dalej z tą funkcjonalnością zaprojektowaną w ubiegłym tysiącleciu. M M I trzy G poszło już troszeczkę lepiej, bo tam sam moduł Bluetooth nie był osobnym urządzeniem, który gdzieś był instalowany i wpinany do jednostki głównej, ale był zintegrowany z jednostką centralną systemu infotainment, chociaż dalej nie wspierał streamowania muzyki. Tam, jeżeli dobrze pamiętam, było akcesorium, które można było podpiąć do A M I, do Audi Music Interface, które właśnie działało w ten sposób, że można było streamować muzykę. No a M M I trzy G plus już ma w Ma na tyle nowoczesny sprzęt i oprogramowanie, że można i puszczać sobie muzykę, i rozmawiać przez telefon, i jeszcze parę innych rzeczy robić przez Bluetooth, także w końcu, w końcu to M M I dogoniło współczesne czasy. Tak jak wspomniałem, jednostka M M I dwa G, mimo że była montowana latami, no to funkcjonalnością, może zaciągnę sobie ręczny, może funkcjo-, funkcjonalnością była dość skromna i nie dało się tego, nie dało się tego poprawić aktualizacjami oprogramowania, bo tak jak już wspomniałem, ograniczenie było sprzętowe. Po prostu odbiornik Bluetooth był gotowy na takie coś, a nie był gotowy na takie coś, więc to było nie do przeskoczenia dla samego Audi, ale dobra wiadomość jest taka, że jest kilka sposobów na dołożenie sobie takiego streamowania muzyki w, w samochodzie, jeżeli nawet nie było takiej opcji, e, opcji fabrycznej. A metody są, metody są trzy. Po pierwsze są emulatory zmieniarek, czyli urządzenia, które się podpina zamiast zmieniarki i te urządzenia emulują funkcjonalność zmieniarki. W sensie w systemie są widoczne płyty wirtualne, które nie istnieją tak naprawdę, a samo urządzenie łączy się przez Bluetooth z naszym telefonem i tę bibliotekę z naszego telefonu em, em, przejmuje tak jakby i udaje, że ona jest na płytach, dzięki czemu możemy nie tylko puszczać te, te utwory na systemie infotainment, ale również kontrolować odtwarzanie, czyli robić play, pauzę, zmieniać utwory, czasami nawet przeglądać bibliotekę. Drugim, drugą możliwością jest podpięcie małego odbiornika Bluetooth do złącza aux, jeżeli takie mamy. Na szczęście takie złącza aux są dużo bardziej popularne niż Bluetooth, więc w większości samochodów już teraz są montowane, a w samochodach sprzed lat była taka opcja, więc da się ten, da się ten aux dołożyć w razie czego i do niego podpiąć taki odbiornik. Jest to dość prosta sprawa. W swoich poprzednich samochodach dokładałem to, w dwóch poprzednich, bo miałem Volvo C trzydzieści całkowicie bez Bluetootha oraz miałem B M W jeden E osiemdziesiąt siedem również bez Bluetootha. W obu był aux i w obu dołożyłem sobie takie małe urządzonko, które się łączyło z telefonem. Wada była tego taka, że nie miałem absolutnie żadnej kontroli nad tym, co leci. W sensie musiałem kontrolować utwory z telefonu. Musiałem wyjąć telefon i tam sobie naciskać play, pauzę. Z pomocą przychodził asystent głosowy, który reagował tam na jakieś polecenia. Wtedy można to było dorobić dużo bezpieczniej, nie trzeba było telefonu wyciągać, patrzeć na niego i trzymać w ręce. No a trzecią opcją jest, jest taki malutki emulatorek pendrive'a, tak bym to nazwał. Czyli jeżeli macie samochód na tyle nowoczesny, że macie złącze U S B, z którego możecie puszczać pliki M P trzy zapisane na pendrive'ie, to możecie użyć takiego urządzenia, które wygląda jak pendrive, ale tak naprawdę nim nie jest. Łączy, ma wbudowany Bluetooth, łączymy się z nim przez telefon i gdy streamujemy jakiś dźwięk do tego urządzenia, to to urządzenie tworzy taki oszukańczy, że tak powiem, fejkowy plik M P trzy, który sobie system infotainment jest w stanie odtworzyć. Wady są tego takie, że jest pewne opóźnienie. W sensie do puszczania muzyki jeszcze się to nadaje, ale już do połączeń audio Do rozmów telefonicznych nie za bardzo. Mimo że to urządzenie ma wbudowany mikrofon i można rozmawiać, słyszeć swojego rozmówcę, to są pewne opóźnienia między tym, co słyszymy, a, a kiedy, kiedy to zostało powiedziane przez naszego rozmówcę. A taka rozmowa nie jest zbyt wygodna, więc tak naprawdę ciężko mi takie urządzenie polecić, jeżeli chcecie rozmawiać przez zestaw głośno mówiący, ale do samego streamowania muzyki czy tam komunikatów z nawigacji w Google Mapsach nada się idealnie. Okej, myślę, że trochę Wam to nakreśliłem. Jak zwykle zachęcam Was do przeczytania opisu pod filmem, bo tam jest troszeczkę więcej e, szczegółów. E, Jeżeli coś pomieszałem, to możecie mnie wyprostować w komentarzach. E, To chyba tyle. Tak mi się wydaje. Dzięki serdeczne za to, że wytrwaliście do końca. Na razie, hej.